Jest. Biedny. O, chyba to ten, o którym mówił. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwunastak nieregularny. Niestety poniósł śmierć w wyniku zderzenia. Dostałem zgłoszenie od wujka, informację tydzień temu, właściwie dwa już prawie, że kolega jego potrącił byka jelenia. No i jednak to, że miał maskę wgiętą, reflektor, ciężko było, żeby przeżył. Przeszukałem teren, dość długo szukałem, bo około 4-5 godzin. I jak widzicie tę drogę, która tam jest, może przybliżę. O, coś się zoom zawiesił aż z tego wszystkiego. Na tej drodze został potrącony. Jest. Szkoda go. Piękne poroże, ale chyba się już uwsteczniał. No i zobaczymy później po zębach. Pozdrawiam. Uważajcie na jelenie, jak jedziecie autem, jak prowadzicie auto, bo szkoda takich pięknych zwierząt. Inteligentnych, pięknych, wspaniałych, majestatycznych. Pozdrawiam.